Przywitani przez tych moich ulubionych przeciwników i tych też moich mniej ulubionych orzesz. Przestań mnie prześladować! Au. Widzicie, dźwięki mojego komputera też dostarczają niezbędnych wrażeń. Dobra, już. Też nas nie dosięga i moi drodzy, bardzo ciekawy przeciwnik Weapon Archive albo Wily Archive, ale chyba Weapon Archive. Archiwum broni, gdzie walczymy z bossami. Na razie mamy Gemini Mana. Znowu Gemini Man. Czy Gemini? Woodman. Nie, po prostu to jest świetne, co zrobili w tej grze. Przywrócili do życia bossów z jedynki do dziewiątki. Dobrze. I Elecman. Oczywiście ich poziom trudności został przytemperowany do tego stopnia, żeby można ich było pokonać. Niemniej jednak świetna robota i przychodzimy <clears throat> przypuścić jednoosobowy szturm na fortecę doktora Wily'ego. Czy doktora Wiley. Dobra. Tutaj należy użyć Wheelcuttera. Albo wpaść na to, ale nie radzę. I zalecam wam wziąć tą ścieżkę, ponieważ jest chyba lepsza. No, chodź tu. Ty, Meteor. <clears throat> Zapomniałem, że twoich pocisków nie da się zniszczyć, tak jak tamtego. Tutaj też, dobra, kit, poświęcę się. <clears throat> Nie chce mi się wyjmować Wheelcuttera. <clears throat> Ale ewolucja. Dobrze. Odzyskujemy energię do Wheelcuttera i jesteśmy tu. No i przy okazji mamy kolejne życie. Mieliśmy. W sumie. Schodzimy na dół, aby walczyć z bossami z czwórki, piątki i szóstki. Napalm Man. Który, no właśnie, jego metoda ataku to nie wie nic więcej niż to. I tak trzeba się blisko niego trzymać. O, Flyman. Z szóstki. I Ringman z czwórki.
Jak widzicie, ich ataki są dość proste. Boże, myślałem, że wkończę ich w jednej próbie wszystkich. Nie, Napalmana w dwóch, ale Flamemana w jednej. Flamemana w jednej. Ringmana prawie w jednej. O, znowu myszony. Jak ja was lubię, jak ja was lubię, jak ja lubię te bloczki. Ha, o, szkoda. Dobra, spokojnie, ostrożnie. Dobra, idziemy spokojnie, skoncentrowani. Nie jest to naprawdę takie straszne, taki zły pierwszy etap. O. Tutaj nie było tak źle. O, znowu, no, wy lubicie te rzeczy. Czy to jest
Kupiłaś mi tam.
jedyna rzecz, którą potraficie wymyśleć, panowie z Capcomu? To jest już, nie wiem, która druga, trzecia platforma, sekwencja platformowa, dzięki, że się to zatrzymaliście. Żół.
Michała będzie.
Wow. No, fajnie. Strasznie. Dobra, tutaj po prostu moje palce lecą jak szalone pomiędzy A i B. Dobra, cofnąć się, spokojnie. Tak, lubię nasi przeciwnicy z etapu Nitromana, nasi ulubieni oczywiście. Muszą być wszyscy nasi ulubieni.
Nie, to jest to.
Dziękuję.
I dla ciebie będą te chrupki.
Dziękuję. No a teraz nie mów do mnie, dobrze? Nagrywam. Ten Sniper Johnny jest aż taki straszny. Dlaczego oni występują w takich małych ilościach, tak szczerze? <clears throat> Tak rzadko ich, szczerze mówiąc, widziałem przez całą grę. Au. W złym momencie skakałem. No i czas na ostatni Weapon Archive z siódemki, ósemki, dziewiątki. <clears throat> Jak dobrze wiecie, do czasu wydania dziesiątki w 8 bitach przerobione były tylko sprite'y z siódemki, z ósemki zaś nie. O, na razie mamy tutaj Tornadomana z dziewiątki,
O.
który też nie jest jakoś taki straszno straszny. Slashman z siódemki, na którego metoda jest podobna jak z Napalmanem, czyli trzymać się blisko jego. I odskakiwać. O, i Frostman, moi drodzy, Frostman. Jego fala lodowa i I will make a popsicle of you. Orzesz. Dziękuję. Pierwszy Wily Stage zrobiony. O.
Oczywiście automatycznie przechodzimy do kolejnego Wily Stage'a, żeby nie było. Jak widać, na załączonym obrazku mamy ich tu 4. I mogę powiedzieć śmiało, że ten drugi to jeden z tych trudniejszych. Chyba nawet najtrudniejszy. Właśnie, jak widzicie, żadnych broni nie udało mi się użyć na bossach stage'a pierwszego. O, jak ja was lubię. Te rzeczy odwracają bodajże... Wow, to było bliskie. Taśmociągi. Życie? Nie skorzystam. Mam ich dużo. Pff. Jezu. Tutaj na szczęście można spokojnie użyć komando bomba i rush coila, żeby wrócić z powrotem, więc zrobię to. Aktualizacje fucking automatyczne, tak? No i RB znowu zaczął szwankować w. Dobra, jakoś się to udało, nie powiem. O, bałwany. Nara. I drugi też nie jest czymś nadzwyczajnym. <coughs> Suzax i Phoenix znowu. Dość niedawno z nimi się mierzyliśmy. W etapie Solarmana. Więc sposób ich atakowania i jak ich pokonać też jest już znane. Więc schodź na dół. Schodź na dół. Dziękuję. No i tutaj jest dowód, że oni mogą rzucać też płomienie, kiedy są na dole. Schodź na dół. Mam cię zapraszać? Dobra. Tutaj mamy oczywiście coś, bez czego nie można się obyć.
Tylko zostaw mi parę. Dobra.
No i co? Naciskające rzeczy. Ej. O i oczywiście musi być coś w tym stylu, żeby nie było za łatwo. No i moi drodzy, mój ulubiony. Oczywiście. Witaj, Octobulb.
Spoko. Szybko robić nabieg, żeby się nie zdążyły pojawić szlak. No i pięknie. Okej, to mi się udało. To już mniej. I spadać mi stąd. Jasny gwint, jak mi się to udaje. Kończ waść fan. O. O. Pomóżcie. On jest nieśmiertelny. Na szczęście nie. Trzymajcie się prawej strony. Skręt w lewo. M-tank. Chcecie mieć tego M-tanka. Ostrożnie. Ups, a teraz szybko. Ta. I to moje super ekstra wyczucie w takim ważnym momencie zawiodło. Ta. Drugi raz w przepaść. Trzeci raz w przepaść. Czwarty raz w przepaść. Piąty raz w przepaść. Szósty raz w przepaść. I siódmy raz. Do 7 razy sztuka. Życia mam mało, użyję chyba e-tanka. Szczególnie, że mam ich 9. A ID Cola nie chce mi się teraz używać. Dawaj. O fu! Beat? Beat? Wiesz, że cię lubię. Uff. Wiecie? Mówiłem, że Beat się przyda. I wiedziałem, że to będzie akurat tu. Nie chcę tam wracać, w sensie iść po tę amunicję. Oszlak. Bo zaraz się przyda jak mu tam? Shock Guard. Ha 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 ha. Jet. Z prostego powodu nie ufam. Nie ufam. I słusznie chyba.
Wow, spadaj. No i teraz oczywiście, co może tu być? Nic? Wow. Szczerze, jestem zaskoczony. Myślałem, że tutaj będą spadochroniarze. Gra mnie zaskakuje. Dobra, spoko. Tu będą. Nie będzie? WTF. Pewien, że oni gdzieś tu są. O, nie dam. Beat. Ileż to ja tobie żyć zawdzięczam? No, na razie tylko dwa. Oczywiście, obowiązkowo, śrubki, które nam się już nie przydadzą. Moi drodzy, czas na kraba. Tak, żeby nie było. Działa na niego dobrze, ale tylko dobrze wycelowany Thunderwool. Ale nie chce się dobrze wycelować, widać. Au. Dzięki, stary. Myślę, że chcecie zestrzelić jego... No... szczypce. Jak widzicie, nie zajmuje to dużo roboty. Prawie wcale. No i możemy... Au, nie możemy. Nie jest bezpiecznie. Przynajmniej nie aż tak, jak myślałem. Dobra, No nie! Bez kitu. Baterie? Ileż ich? Jest, powinno być dobrze. Ha? Boże, gorzej by było, jakby ich nie było, bo ja już nie mam zapisowych. A muszę przejść tę listę, że muszę, bo nie ma zapisów. Dobra, dzięki. Temu panu już podziękujemy. Ło. Wily Stage 3. Wow, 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 hej, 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 hej. Niechcący. No kto by mi uwierzył.
Giń. Przepadnij. Tutaj mamy znowu ciekawą rzecz. Taką poruszającą się platformę idącą w górę. Tak, z latającymi metaurami z etapu Nitromena. Których unikać po prostu wypada. Bożeż. Dobra, nie wypaść. No jest dobrze, jest dobrze. W sumie to nawet dobrze poszło. O, snajper. Wow. Ten już jest chyba położony najlepiej, w sensie dla niego, ze wszystkich dotychczas spotkanych Sniper Joe'ów. O. Kolce. O, i tym razem idą w lewo zamiast w prawo. Wow. Innowacja. No nie bez kitu. Orzesz. To nie wróży najlepiej. Muszą być te krewetki. Na razie jest w porządku, ale ostrzeliwać się jak zawsze. No i uważać tutaj kolce, tutaj się przyda shock guard. No spokojnie. A. Koniec tego spokoju? Nie, koniec. No. Mam nadzieję, żeśmy się zrozumieli, drogie krewetki. O, muszę po to wejść. Muszę po to wejść. Niedobry. Zły, niedobry meteor. Złe, niedobra aktualizacja automatyczna. Jesus Christ. Wow! Ej, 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 ej. Nie za dużo tego? Nie za szybkie to?